Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przeprowadzimy sobie tutaj szybciutki update Bitcoina. Wprawdzie nie planowałem nagrywać żadnego update'u jeszcze w dniu dzisiejszym. Nastawiałem się tutaj na filmik w dniu jutrzejszym, jednak no, odpowiadam na wasze prośby, które były pozostawiane tutaj w komentarzach pod filmikami. Także przeprowadzimy sobie tutaj analizę Bitcoina i zobaczymy, co w trawie piszczy. Jak zawsze, zanim zaczniemy, wielkie podziękowania dla Was za wszystkie lajki i pozytywne komentarze. Dobra, to w ostatnim odcinku rozmawialiśmy o tym, że po tej fali trzeciej my oczekujemy obecnie fali czwartej. W moim odczuciu założenia były takie, że fala czwarta zakończyła się tutaj na tym tutaj dypie, który zobaczyliśmy 1 kwietnia, tak? Założenia były takie, żeby zobaczyć naszą falę piątą. Oczywiście w obecnej chwili zobaczyliśmy ten meltdown na rynku. Ciężko powiedzieć obecnie, czym on jest spowodowany. Ja bym powiedział, iż w moim odczuciu jest to gra wielorybów, tak? Rozmawialiśmy ostatnio o tym, bo pokazywałem Wam, że wieloryb sprzedał 3000 bitcoinów, by na dobrą sprawę tutaj po pół godziny, a następnie po 2,5 godzinach na dobrą sprawę odkupić te same 3000 bitcoinów po wyższej cenie, tak? Także już tutaj były jakieś zamiary, żeby spuścić cenę w dół. Tym bardziej, że my wiemy, że wieloryby tutaj już od dawna grały na spadki, tak? Także w moim odczuciu jest to zwykła manipulacja, która ma doprowadzić do spuszczenia ceny bitcoina niżej, żeby mogli oni sobie go kupić. Potwierdzeniem tego będzie ten wykres, gdyż jak widzicie, cena zeszła w dół i po raz pierwszy tutaj od tych górek wieloryby, instytucje smart money pierwszy raz grają na wzrosty, tak? Oni cały czas tutaj grali na spadki. My to śledziliśmy w ostatnich odcinkach. Także mi się wydaje, że oni spuścili cenę w dół, żeby po prostu zakumulować bitcoina po tych cenach w okolicach 40 tutaj 3,5 tysiąca, tak? Zamiast akumulować go w okolicach 48 tysięcy. Oczywiście musimy poczekać na potwierdzenie tego, gdyż no tutaj rozpatrujemy to, co się dzieje na rynku na gorąco, tak? Trzeba też zobaczyć, jak się zamknie cały ten dzień, gdyż jak na razie no, obecna cena to 43 735 dolarów. Dobra. Co mogę Wam tu powiedzieć? Ja osobiście spodziewałem się retestu tego wcześniejszego oporu na poziomach 44 600. W tym samym momencie jest tutaj też nasza dzienna dwudziestka. Spodziewałem się, że ten poziom nas utrzyma. Mamy jeszcze niespełna 5 godzin, żeby wciągnąć tą cenę powyżej poziomu 44 600. Ok? Na dobrą sprawę, w zależności od tego, gdzie zamknie się ta dzienna świeca, my będziemy wiedzieć, na czym stoimy. Tak? My już wiemy, że ta fala czwarta, ona na pewno nie będzie, jej dno na pewno nie będzie tutaj, tylko będzie tutaj, tak? Gdzie ten knot. I my już wiemy, że obecnie kończymy falę C w korektywnej fali ABC, tak? Po odrzuceniach tutaj na tych szczytach na poziomie 48 291, kiedy zostaliśmy to odrzuceni 29 marca na tej dziennej dwudziestce, my przeprowadziliśmy sobie korektę ABC. Ok? ABC w korektywnej fali czwartej. Wciąż czekamy na nałożenie fali piątej. Dwie rzeczy. Po pierwsze, fala C nie musi się zakończyć tutaj, na tej dziennej 50. Może dojść do retestu 42 200, tak? I wtedy ta fala C zakończy się tutaj. Ok. Czy ta fala C zakończy się tu, czy też w obecnym miejscu? Wciąż istnieje ryzyko, że zrobimy po tym odrzuceniu, zobaczymy 5 fali Elliotta ku dołowi. Tak, potencjalnie coś takiego, gdzie ta piąta fala może się zatrzymać na 42 200, bądź też może dojść do przebadania tej linii trendu wzrostowego i poziomu 40 tysięcy. Tak. Sytuacja jest dynamiczna. Ja w danym momencie nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co się dalej wydarzy, póki nie zobaczymy kolejnego otwarcia kolejnej dziennej świecy. Tak. Trwa obecnie tutaj Bitcoin Conference w Miami, które trwa od dzisiaj do 9. I jeden taki byczy news może pchnąć tą cenę z powrotem ku górze, bądź też nawet jeszcze w kolejnych 5 godzinach może wciągnąć tą cenę do góry. Obecnie w Miami jest 15, tak? Także w Polsce jest 21:20, to 15:20 jest w Miami. Także jest jeszcze czas, żeby tą cenę tutaj wciągnąć, ale zobaczymy, jak będzie wyglądał ten daily close i stamtąd po prostu wystartujemy. Także na pewno jest to fala minimum ABC w tej fali czwartej korektywnej.
Jednak my nie wiemy, gdzie jest dno tej fali C, tak? I w zależności od tego, jak będzie wyglądało nasze odbicie po znalezieniu dołka fali C, my będziemy w stanie określić, czy było to tylko standardowe ABC correction, czy też będzie to 5 fali ku dołowi. Ok? Co mogę Wam jeszcze powiedzieć? To mogę Wam powiedzieć, że póki fala czwarta nie będzie niżej niż wierzchołek fali pierwszej, czyli 42 697, nasze 5 fali Elliotta ku górze wciąż są w grze. Także wciąż nasz tutaj top fali piątej oczekujemy, że będzie to 52 tysiące dolarów. Nasze 0,618 FIBO, czyli Golden Ratio Level, tak? Także to musicie też brać pod uwagę. Ok, jak sobie usuniemy te fale, my już wiemy, że to jest ABC Correction. Także to też usunę, żeby nie było tu za dużo tych wszystkich kolorów. Przez bardzo długi okres rozmawialiśmy o tej tu formacji, tak? Która się nazywa Ascending Triangle. Ja ją tutaj podkreślę, żeby każdy może nowo oglądający był w stanie to dostrzec. Także to jest nasza bycza formacja zwana Ascending Triangle, tak? My wybiliśmy się z tej formacji o tutaj i w momencie wybicia się z tej formacji byliśmy w drodze do 51 tysięcy dolarów. Taki był nasz cel techniczny wybicia się z tej formacji. Mówię byliśmy, dlatego że już nie jesteśmy. To wszystko, co tutaj widzicie, całe te price action powyżej tej linii, to jest tylko i wyłącznie zwykły fake out. Ok? Nasze nałożenie impulsu do 48 tysięcy w momencie, kiedy wróciliśmy i nie utrzymaliśmy poziomu 44 600, jest fake outem. Dochodzi w obecnej chwili do sytuacji, która nazywa się throwback, czyli my w momencie wybicia z tej formacji wpadamy do niej ponownie. Powrót do tej formacji i utrata kluczowego wsparcia, jakim jest dzienna dwudziestka i dzienna pięćdziesiątka, zwiększa prawdopodobieństwo przebadania dolnej strefy tej formacji, a także spadku z niej w kierunku 33 891. Z punktu analizy technicznej każdy fake out i throwback z powrotem do formacji, nieważne jaka to jest formacja, pokazuje słabość w okresie krótkoterminowym, tak? Dlatego, że nie było odpowiedniego volume, momentum i tego buying pressure, żeby utrzymać nas powyżej tej formacji i żeby utrzymać ten break ku górze, tak? Na dobrą sprawę ukazaliśmy słabość i utraciliśmy kluczowe wsparcie, jakim był poziom 44 600. W częstych przypadkach zdarza się tak, że dzienna świeca pociągnie nas w dół, przebada kluczowe wsparcie, w tym momencie dzienną 50 i dzień jutrzejszy otworzy się zieloną świecą, który wywinduje nas do góry powyżej kluczowy opór bądź też wsparcie. Taka reakcja rynku byłaby bardzo pozytywna. Widzieliśmy ją ostatnio kilka razy w przypadku S&P. Także tutaj, jeżeli chodzi o więcej, my musimy naprawdę poczekać do jutra. Z negatywnych rzeczy chciałem Wam też powiedzieć, bo jak ci, co oglądają, to wiedzą, że ja nie jestem ani tutaj byczo nastawiony, ani niedźwiedzio. Mi płacą w mojej pracy za analizowanie rynku, za chłodną głowę i takie ja też mam podejście do tej analizy. Więc w momencie, kiedy utraciliście ten poziom, nie byliście w stanie przebić tej żółtej linii, tego linii wsparcia od tej formacji Head and Shoulders, wy zwiększacie ryzyko, tak? Prawdopodobieństwo wzrasta, że to wszystko to był fake out i wy wciąż jesteście w drodze do 27 tysięcy po utraceniu tego wsparcia tutaj na tym poziomie, tak? Także dużo opcji, dużo możliwości. Wszystkie z opcji, które Wam tutaj przedstawiłem, są na kartach, gdyż my w obecnej chwili nie wiemy, gdzie jest dno, tak? I my nie wiemy, czy to jest ABC korekta w korektywnej fali czwartej, zanim nałożymy piątą falę impulsywną, która nas zaniesie do tego poziomu 52 tysiące, czy na dobrą sprawę dochodzi do czegoś, co nazywa się throwback i my dalej będziemy się tu poruszać w tej formacji, by docelowo pójść wyżej bądź też niżej. Sam throwback ponownie do tej formacji, mimo tego, że jest to bycza formacja, jest negatywny, gdyż, tak jak powiedziałem, on ukazuje tutaj w obecnym momencie słabość byków, którzy nie byli w stanie utrzymać ceny bitcoina powyżej tego poziomu 44 600. Poziomu, z którym walczyliśmy na dziennym timeframe'ie 10 razy i dopiero za 11 razem udało się nam go przebić.
Cała ta sytuacja jest negatywna, oczywiście z perspektywy krótkoterminowej, tak? To, co tutaj mówię, nie oznacza to, że Bitcoin idzie do zera, czy też do 30, czy też nawet do 39 tysięcy. My mamy pod sobą wciąż wsparcie dziennej 50, wsparcie na 42 200 i wsparcie na 40 tysięcy, tak? Są to może bardziej takie nie tyle hardkorowe levele, co bardzo odległe levele mimo wszystko poziomy z danej pozycji. Tym bardziej, że trzymamy nasze 382 43 684, tak? Także tutaj, jeżeli chodzi o taką analizę na szybko, może nie na szybko, a na gorąco, już tak jak mówię, więcej będzie można powiedzieć coś jutro, w zależności od tego, gdzie będzie ten daily close, tak? Gdzie nam otworzy się ta nowa dzienna świeca. Jednak w moim odczuciu najbardziej prawdopodobne jest to, że to jest nasze ABC w tej korektywnej fali czwartej i później będziemy starali nałożyć się impuls, który potencjalnie ma nas zanieść minimum do retestu tej dziennej dwusetki, która jest obecnie na poziomie 48 281, a docelowo do 52 tysięcy, tak? Fundamentalnie Bitcoin jest mocny. Śledziliśmy tutaj, że wieloryby za bardzo nie sprzedają, średni gracze powoli zaczynają akumulować, mali gracze akumulują. Jak sobie zobaczycie tutaj na Bitcoin Archives, Bitcoin supply on exchanges is falling fast. This is bullish. I trudno się z nim nie zgodzić. Bitcoin wypływający z giełd na private wallety to jest bardzo taki byczy sygnał, tak? My widzieliśmy też ostatnio, że 61 tysięcy bitcoinów ubyło z giełd w 15 dni. Ciężko jest zignorować tak ważne informacje, tak? Także to, co widzicie tutaj w okresie krótkoterminowym, jest to tylko tak zwany szum i na dobrą sprawę, moim zdaniem, tak jak powiedziałem Wam na początku filmiku, jest to kombinacja pod to, żeby była szansa kupić bitcoina tutaj na niższych poziomach. Postaram się nagrać dla Was kolejny update jutro, kiedy będzie można powiedzieć coś więcej, gdyż w tym wideo przedstawiłem Wam bardzo dużo możliwych scenariuszy i myślę, że po tym dzisiejszym close'ie tutaj będę mógł powiedzieć coś więcej, co jest bardziej prawdopodobne, a co moim zdaniem jest mniej prawdopodobne. Ok, jak zawsze mam nadzieję, że filmik miał wartość dodatnią. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia jutro. Hej!